Witam na grze Szybkie Turbo.
Your turn to ban. Five seconds remaining.
Banujemy Drow Rangera. Jest on mega niebezpieczny w późniejszych etapach gry. Kogo sobie wybrać? Z reguły wszyscy banują snajpera, jest zbanowany. Zagramy sobie Muertą. Jest ona zasięgowa. Na późniejszych etapach też naprawdę jest niebezpiecznym bohaterem. Na początku gry nigdy nic nie kupuję. Kiedyś kupowałem buty, żeby było szybciej. Wiele osób kupuje zdrowie na początku. Ja wolę poczekać, uzbierać dziewięćset złota, żeby kupić regenerację
Ten seconds remaining.
H P na podstawie obrażeń.
Five seconds remaining.
Teammate wydaje się spoko. Mm, tu nam sporo Shadow może narobić kłopotów. No oczywiście Body Hunter. Ale stawiam raczej, że wygramy. Jeżeli uda nam się przejąć jedną linię, to później systematycznie będziemy kontynuować.
Muerta.
I zaczynamy.
Come.
Muertą gram. Na początku zawsze
Who's it dead?
Prepare for battle.
biorę piorunka. Kiedyś brałem powiększenie strzałów na początku, ale przy pierwszej walce o darmowe złoto przy zabiciu pierwszego bohatera.
It's what Nacho?
Jednak ten piorunek robi lepszą robotę niż podwójne strzały.
Phantom footsteps. I
Thirty seconds to battle.
Rozświetlamy.
while I was alive.
No i zaczynamy.
Why there?
Na początku nigdy nie należy chodzić samemu, bo zawsze pojawia się dwóch, trzech obcych bohaterów i ciężko jest.
Go. Lights off.
Właśnie robimy. No i zaczynamy. Piorunek zrobił robotę.
First blood.
Mamy. Gra się zaczyna. Na początku Normik ma, uważam, najlepszy na początek dla początkujących.
A trail of death in my wake.
Mogę dostawać obrażenia na krepach, potem będę sobie swoje zdrowie odrabiał.
Find the right moment to strike.
Shadowfield. No, niebezpieczny przeciwnik, tego się obawiałem. Będziemy się męczyć. Będziemy się męczyć tu. Ale na początku mrówczą pracą
Don't stop till I tell you. Heavy condemnation.
zdobędziemy stosunkowo przewagę.
Die!
I powiększamy sobie możliwość zadania podwójnych strzałów.
I step between. Look at me.
Pogonimy go troszkę.
Draw!
A, wieżyczka mnie namierzyła.
I'm under attack.
Tego nie lubię. Teraz i tak jest lepiej, jest kółeczko, gdzie widać od którego momentu
Marked by death.
wieżyczka nas atakuje.
But my aim was ne- no more games.
Ciągle przyspieszamy strzały. Chodzi o to, żeby jak najszybciej wykańczać krepy, zdobyć przewagę terytorium, załatwić tą chociaż jedną wieżyczkę, a potem możemy iść pomóc innym. Już się zaczyna.
A revelation.
Shadow zaczyna świrować. Ale mamy czas, pobawimy się troszkę. I kolejna porcja krepów.
Your path is decided.
Proszę. Teraz będziemy zbierać większe zabieranie
Would I give up this power to watch out, little creep?
zdrowia oraz po wciśnięciu
Because I say,
robimy mrówczą robotę, czyli rozwalamy wieżę.
the wits. I'm not sure I needed more of this.
Rozwalamy i mamy już zabieranie zdrowia dwadzieścia cztery procent, a ponadto jak naciśniemy, dostaje Muerta amby, zresztą każdy bohater dostaje amby.
Long have I stalked this land.
To jest takie turbo doładowanie dla bohatera, niewiele many to kosztuje, a naprawdę robi robotę.
One more step down this dark path. Draw.
I proszę, i kolejna mamona. Jeden strzał, uciekamy, zdążyli namierzyć.
It seems.
Niestety, to już wszystko jest do wyprostowania. Jak widzicie, mój teammate daje radę. Mamy już trzy zabójstwa na naszym koncie.
Leave no one standing.
Ja postaram się rozwalić tą wieżyczkę. Fajnie, jakby mi ktoś przyszedł pomóc na chwilę.
Parent.
No ale bez nich też sobie damy radę. Postraszymy Shadowa, niech sobie ucieka. No, tylko z tego straszenia może wyjść to, że właśnie ginę.
There's always more to shoot. I'm under attack.
Zgadza się. W międzyczasie wykorzystamy to, żeby kupić buty, które dadzą, że będziemy szybciej troszkę chodzić, przemieszczać się po mapie. Póki co nie chodzę po różnych miejscach, gdzie można. Z reguły to robię, jak już
A dearest
Your middle tower is under attack.
wezmę drugie buty. Zobaczymy, wyjaśnimy tutaj tych krepów.
They find you. Welcome, but unnecessary.
I mamy czar pod literką R, który sprawia, że bohaterowie, którzy
An endless road.
The enemy's top tower has fallen.
czarują, niewiele tak naprawdę mogą nam zrobić, ani naszym
I'm still you could just the exercise.
sojusznikom.
Kill them
To jest zawsze dobra taktyka na początek. Mrówcza praca, rozwalenie tej pierwszej wieżyczki, efekt psychologiczny.
Maybe it's
Morale drużynie spada.
a bit hot.
O, właśnie teraz ulepszenie. Kupujemy buciki.
Mm, yes.
Kurier niech nam przywiezie.
Yes, fine. There is always power in choice.
I właśnie nam dostarczył. Włączamy zajoba i szybko nawalamy wieżyczkę. Tutaj, jak widzicie, mamy
I'll make the most of it.
do zebrania zdrowie i manę.
Dire's structures are fortified.
Wykorzystujemy w wolnej chwili.
Eighteen century.
O, już są przerażeni. Czterech ich nie gra, trochę słaba gra będzie jednostronna, ale, ale mimo wszystko trochę wrażeń będzie. Myślę, że
Oh, I miss my horse.
tutaj jest czas cztery i pół. Myślę, że jeżeli nic się nie zmieni, w piętnaście minut powinniśmy zakończyć, jeżeli się nie poddadzą oczywiście.
Where dice Bygones abide. Fire! Pray.
Nie chodzę na razie nigdzie. Staram się tą wieżyczkę tutaj rozwalić. Pieniądze zdobędę. Damy.
Radiant structures are fortified.
Dłużej będę mógł sobie w nią postrzelać. Muerta jest o tyle dobra, że wieżyczka w nią nie
Pray.
The enemy's middle tower has fallen.
strzela z powodu tego, nawet jak jest dalej. <clears throat> Gdyby to był snajper,
Silence.
to wieżyczka od razu by go zlokalizowała i jakby byłby pierwszym celem, pomimo, nie wiem, dużej ilości krepów, które znajdują się
Much better. You're mine.
w zasięgu. Kolejnym moim celem jest zdobycie pioruna, który sprawia, że co któryś strzał jest przenoszony na innych i to wtedy krepy to jest chwila, moment.
I grow tired of this.
Ale wykorzystam sytuację, idę za ciosem, niszczymy drugą wieżyczkę. Odpalam zajoba, tak jak to mówię, i niech się dzieje.
Radiant victory.
O, to było szybkie. Aż jestem zdziwiony.
Five enemies.
Każdy zrobił swoje po prostu, albo drużyna się poddała. I spójrzcie na statystyki.
Zrobił robotę, należy go pochwalić. Z czego oni sto, no praktycznie jeden nie grał od początku, czterech trochę później. To nic, tyle. Krótki filmik, krótka gra. Myślałem, że trochę inaczej się to skończy, ale tak się skończyło. Pozdrawiam.